Przede wszystkim chodziło o to w tym prowadzeniu, żeby się nikomu nic nie stało, żebyśmy na spokojnie to rozprowadzili, każdy mógł się dobrze ustawić. Kacper to jest mój dobry kolega z grupy w kadrze narodowej, więc dogadaliśmy się tak, że po dwustu do dwustu pięćdziesięciu metrach da mi zmianę i będziemy po prostu między sobą walczyć do końca, bo wiedzieliśmy, że złoto jest głównie w naszym zasięgu, bo przewaga była dosyć mocna w tabelach, więc chcieliśmy po prostu stworzyć zdrową rywalizację i zyskać na wyniku po prostu.
I przy dekoracji wiceprezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Dziękujemy, gratulujemy, a proszę Państwa, za chwilę, za chwilę, za chwilę, za chwilę zobaczymy biegi sztafetowe, jeszcze walczymy, walczymy o tyczce.
Pierwsze dwieście rozprowadziłem w ogóle za szybko, miało być dwadzieścia osiem sekund.
W konkursie skoku o tyczce jeszcze cały czas walczymy.
Jak mówię, no, to są Mistrzostwa Polski i liczyliśmy głównie na to, no, na złoty medal, tak?
Dwie zawodniczki walczyły o złoto. Kinga Górny i Maja Chamut.
I to było w moim i Kacpra głównym zadaniem.
Dwie zawodniczki M K.
Jest to mój drugi sezon w karierze halowy. No i bardzo dobrze w sumie zleciał, bo tak naprawdę na tym starcie go kończę. Stwierdziliśmy z trenerem, że nie będziemy już startować Mistrzostw Polski seniorów ani starać się o minimum, ponieważ mamy bardzo ważny sezon letni i chcemy po prostu teraz odpocząć i się na spokojnie do niego przygotować.
Dwie zawodniczki w konkursie skoku o tyczce cztery razy czterysta metrów.
W zeszłym roku miałem kontuzję w tym okresie, dopiero się wychodziłem z tej kontuzji i jest to inaczej.
Miks. Będzie się działo na pewno.
Miałem teraz dwa obozy w Spale, gdzie mieliśmy bardzo dobre warunki.
W ubiegłym roku zwyciężyła sztafeta Żegli Bydgoszcz trzy trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dwa.
Teraz przyjdzie czas na roztrenowanie i no, będziemy dalej trenować po prostu.
Druga czwórka Żoro, trzecia.